Już. Igor, ty się zajmujesz kasynem od dzisiaj, okej?
Na razie możemy przelać troszeczkę z kasynem.
Idę na...
Maksymalnie na razie dziesięć koła, wiesz? Dobra, jeszcze tylko tutaj się połączę z tym internetem i będzie świetnie. Żeby mi znowu nie wyczerpał całego... Eee, sorry. Żeby mi znowu nie wyczerpał całego internetu. zero zero dziewięć L. Jestem ciekaw, czy będzie zadziała w ogóle. Czy dobre hasło wpisałem, bo nie pamiętam hasła.
Pamiętaj, pisz ludziom na czacie, że ukośnik P i burza mózgów, a nie X M P X.
O bo czekaj, oko... jeden, dwa, trzy, trzy, dwa, jeden. jeden, jeden, zero, zero,
Chyba parkour najlepszy był, wiesz co? Ale lagi.
dziewięć, L. Powinno być takie.
Igor, Aternos się pali.
<laughs> Nie gadaj, że znowu mi wysłać.
Tak jak ten kurczak, który nadal się jara.
O, teraz mnie wkurzyłeś, powiem ci. Przegiąłeś teraz pałkę.
Co to, ja mówię prawdę.
Jaka ty jesteś jeszcze?
Igor, ja dziś zajmuję się zarabianiem pieniędzy.
Ja, ja już się dawno zająłem i widzisz, jak skończyłem? Jak prawdziwy influencer.
No. A ty wchodzisz na serwa?
No staram się, no Jezu, no. Jeszcze się pytać będzie.
From zero to zero.
From zero to zero, no.
A kto ci profilowe zrobił?
A ja sam co zrobiłem. No zdjęcie jakieś znalazłem.
Gdzieś ty sobie zrobił?
A wiem, muszę ponownie odpowiedzieć launchera, mój Boże. A to się już działa w ogóle, założyłem. <laughs> O, palala, co tu się stanęło? Dobra, muszę sobie odpalić tego i dam sobie przechwytywanie ekranu. Nie no, na razie nie, nie dam. A nie, w sumie jest git.
Igor, masz...
Dobra, coś miałem tobie powiedzieć.
No, że jestem biedny.
Mm, to też. Ale nie. A, no tak. Biznes się musi kręcić. Ale to było Sigma, Jezus Maria.
Kurwa, Aternos się pali.
Jak ty, ty mówisz, to nie jest fajne.
Ej, ten serwer...
Tu
Ej, ale twój kurczak pięknie się jara, tak będzie.
Jeszcze raz nie wkurcz. Wkurczacz. Wkurczacz. Jak ja się wkurzę, to naprawdę ci zero hajsu przeleję. Bo mi za siedemdziesiąt koła, za siedemdziesiąt koła mi się przelała jaka ta rzecz.
Ty chcesz mi przelać.